Wiesz, kiedy naprawdę zaczęłaś być słyszana? Kiedy przestałaś mówić. Nie dlatego, że twój głos nie był ważny, ale dlatego, że przez lata mówiłaś do kogoś, kto udawał, że słucha, a tak naprawdę czekał tylko, aż skończysz, żeby mógł dalej robić swoje. I pewnego dnia po prostu przestałaś. Nie z rozpaczy, nie z rezygnacji, z czegoś znacznie potężniejszego, z wyboru. I to jest właśnie ta historia. Historia kobiety, która odkryła, że cisza to nie koniec jej głosu. To początek jej suwerenności. Tego poranka słońce wpadało do kuchni pod takim kątem, że wszystko wyglądało inaczej. Stałaś przy zlewie, myłaś kubek, ten sam, którego używasz od lat. Czułaś ciepło wody na dłoniach, delikatny zapach płynu do naczyń, szum kranówki. Za oknem ktoś trzepał dywan na balkonie. Regularny, monotonny dźwięk, który zazwyczaj cię irytował, ale dziś, dziś był tylko tłem. Nie myślałaś o niczym konkretnym, nie planowałaś, co mu powiesz, nie przygotowywałaś argumentów, nie przewidywałaś jego reakcji po raz pierwszy od lat. Po prostu byłaś. I wtedy coś w tobie kliknęło tak cicho, że prawie niezauważalnie, jak przełącznik, który się przestawia bez hałasu. Ale wszystko się zmienia. Zawsze myślałaś, że milczenie to słabość. Że kobieta, która nie tłumaczy, nie broni się, nie walczy, jest bierna, ale prawda jest zupełnie inna. Milczenie kobiety, która przez lata mówiła za dwoje, to nie rezygnacja, to rewolucja. Bo nagle on musi stawić czoła czemuś, czego nie potrafi kontrolować, twojemu spokojowi, twojej obecności bez wyjaśnień, twojej pewności, która nie potrzebuje jego aprobaty. I wtedy dopiero zaczyna rozumieć, że coś się zmieniło, że ty nie jesteś już tą kobietą, która błaga o uwagę. Jesteś kobietą, która ją sobie dała. Wyobraź sobie wieczór, w którym siedzicie razem, ale ty nie pytasz, jak minął mu dzień. Nie próbujesz zapełnić ciszy rozmową, nie ratować atmosfery, nie udawać, że wszystko jest w porządku. Po prostu jesteś. Czytasz książkę, pijesz herbatę, patrzysz przez okno i czujesz coś, czego nie czułaś od dawna. Przestrzeń. Przestrzeń w sobie. Przestrzeń, której nikt nie zapełnia swoimi oczekiwaniami, swoimi potrzebami, swoimi nastrojami. I nagle zdajesz sobie sprawę, że przez lata mówiłaś nie po to, żeby być usłyszaną. Mówiłaś, żeby zasypać tę pustkę, która była między wami, bo bałaś się, że jeśli przestaniesz, to się okaże, że nic tam nie ma, ale teraz już wiesz.
Cisza nie jest problemem. Problemem był strach przed nią. To nie jest typowy film o relacjach. To nie będzie lista rad, jak naprawić związek. Nie usłyszysz, że powinnaś lepiej komunikować swoje potrzeby albo dać mu czas. To jest coś innego. To mapa tego, co dzieje się w tobie, kiedy przestajesz żyć w oczekiwaniu na zmianę i zaczynasz żyć w akceptacji tego, co jest. Kiedy przestajesz prosić o miłość i zaczynasz ją sobie dawać. Zostań do końca, a zobaczysz, dlaczego cisza to nie pusta przestrzeń. To miejsce, w którym w końcu możesz usłyszeć siebie. Latami twoje słowa były mostem, mostem między tobą a nim, mostem między tym, co jest, a tym, co powinno być, mostem między samotnością a nadzieją, że kiedyś będzie inaczej. Tłumaczyłaś, perswadowałaś, prosiłaś, wyjaśniałaś. Potrzebuję, czuję się. Czy mógłbyś... I za każdym razem byłaś pewna, że tym razem dotrze. Tym razem usłyszy. Tym razem się zmieni. Ale wiesz co? Problem nie był w tym, że nie rozumiał. Problem był w tym, że ty mówiłaś do kogoś, kto nie chciał słuchać i brałaś to jako dowód, że musisz mówić jeszcze głośniej. I wtedy coś w tobie pękło. Nie z bólu, nie z bezsilności, z jasności. Bo w końcu zrozumiałaś, że nie możesz zmusić kogoś do słuchania, ale możesz przestać marnować swój głos na kogoś, kto nie chce go słyszeć. Ale wiesz, co odkryłam? Coś, czego nikt ci jeszcze nie powiedział. Kiedy przestałaś mówić, on zaczął cię szukać. Nie fizycznie, nie werbalnie, ale coś w nim się zmieniło, bo nagle nie miał już gotowej odpowiedzi. Nie miał twoich tłumaczeń, które pozwalały mu nie myśleć. Nie miał twoich pytań, na które mógł odpowiedzieć jednym słowem. Miał tylko ciszę. I w tej ciszy musiał stawić czoła czemuś, czego przez lata nie widział. Sobie. I tobie, prawdziwej tobie. Nie tej, która tłumaczy, prosi, usprawiedliwia, ale tej, która po prostu jest. I to go przeraziło, bo po raz pierwszy nie miał kontroli nad tym, co czujesz. Nie mógł cię przekonać, że przesadzasz. Nie mógł powiedzieć, znowu zaczynasz. Bo ty już nic nie zaczynałaś. Ty po prostu skończyłaś błagać o coś, co powinno być dane.
Widziałam to setki razy w rozmowach, w listach, w spojrzeniach kobiet, które mówią: w końcu przestałam się tłumaczyć. I wiesz, co dzieje się potem? Niektórzy mężczyźni budzą się naprawdę, widzą po raz pierwszy, co tracą, ale inni, inni myślą, że wygrali, że w końcu odpuściłaś, że w końcu jest spokój. I tu jest najważniejsza rzecz, tę, którą musisz zrozumieć. Twoja cisza nie jest dla niego. Nie jest próbą manipulacji, nie jest karą, nie jest sposobem na zwrócenie jego uwagi. Twoja cisza jest dla ciebie. To akt odzyskania energii, którą przez lata wlewałaś w próżnię. To powrót do siebie, do kobiety, która wie, że jej wartość nie zależy od tego, czy ktoś ją docenia. I właśnie wtedy wydarzyło się coś, czego się nie spodziewasz. Kiedy przestałaś mówić do niego, zaczęłaś mówić do siebie i usłyszałaś rzeczy, których nie słyszałaś od lat. Zasługujesz na więcej. To nie jest twoja wina. Nie musisz się tłumaczyć z tego, że czujesz. Te słowa, które zawsze chciałaś usłyszeć od niego, w końcu przyszły, ale nie z jego ust, z twoich. I to wystarczyło, bo widzisz, przez lata czekałaś, aż on powie ci, że jesteś warta miłości. Ale prawda jest taka, nikt nie może ci dać czegoś, czego sama sobie nie dajesz. Jeśli nie wierzysz, że zasługujesz na uwagę, będziesz błagać o nią. Jeśli nie wierzysz, że zasługujesz na szacunek, będziesz się z niego tłumaczyć. Jeśli nie wierzysz, że zasługujesz na obecność, będziesz tolerować nieobecność, ale kiedy w końcu uwierzysz, przestajesz prosić, bo nie musisz. Twoja wartość nie jest do negocjacji. To nie jest koniec miłości. To koniec błagania o nią. To nie jest rezygnacja. To suwerenność. To nie jest słabość. To siła, której nikt ci nie może odebrać, bo wreszcie przestałaś szukać jej na zewnątrz. Jest taka praktyka, którą chcę ci zostawić. Następnym razem, kiedy poczujesz potrzebę wytłumaczenia się, zatrzymaj się, zrób jeden głęboki oddech, połóż dłoń na sercu i zapytaj siebie, czy mówię, bo chcę być usłyszana, czy bo boję się ciszy? I jeśli odpowiedź brzmi boję się, to właśnie ta cisza jest twoim lekarstwem. Nie musisz nic mówić, nie musisz nic udowadniać. Możesz po prostu być na... I to wystarczy. Pamiętasz tę kuchnię? To słońce pod takim kątem, że wszystko wyglądało inaczej. Teraz już wiesz, co się wtedy zmieniło. Nie on, nie sytuacja, nie związek, ty.
Bo zrozumiałaś coś, co zmienia wszystko. Cisza nie jest końcem twojego głosu. To moment, w którym w końcu zaczynasz go szanować na tyle, żeby go nie marnować. Nie wszystko, co cię zatrzymuje, jest stratą. Czasem cisza mówi więcej niż tysiąc słów. Nie jesteś ofiarą. Jesteś autorką. Spokój przychodzi nie wtedy, kiedy ktoś cię w końcu usłyszy, ale kiedy ty słyszysz siebie. To nie koniec, to ruch od środka. Napisz jedno zdanie, które zaczyna się od daję sobie prawo do. Może to będzie. Daję sobie prawo do ciszy. Może. Daję sobie prawo do życia bez tłumaczeń. Może. Daję sobie prawo do bycia wystarczającą, bez niczyjej zgody. Niech to będzie twoje. Napisz w komentarzu jedno słowo albo jedno zdanie, cokolwiek teraz czujesz. To miejsce jest bezpieczne. Jestem tu. Czytam każde słowo. I powiedz mi, z jakiego miasta mnie słuchasz. Zawsze chcę wiedzieć, gdzie jesteście, bo to łączy nas w sposób, którego algorytm nie pojmie. Jeśli te słowa dotknęły czegoś w tobie, co nie miało imienia, zostań tutaj dłużej. Kliknij subskrybuj, żeby więcej takich rozmów mogło do ciebie wrócić. Żeby YouTube wiedział, że to, co tutaj się dzieje, jest dla ciebie ważne, bo tu nie uczę cię, jak przetrwać. Uczę cię, jak w końcu zacząć żyć.